Jak widzicie, przed nami jest cały sklep w Stumble Guys. Jesteśmy właśnie teraz w sklepie, gdzie możemy kupić wszystkie przedmioty, a dzisiejszy odcinek będzie dosyć nietypowy, ponieważ wykupimy sobie wszystko, czyli każdego skina, tego, tego, tutaj tą epicką skórkę, nawet kupimy ten pakiet startowy z darmowym spinem, wykupimy po prostu cały sklep. No i zapomniałbym, kupimy również karnet bojowy, ponieważ dzisiaj, widzowie, wykupujemy każdą rzecz, jaką tylko w ogóle możemy kupić w Stumble Guys. Myślę, że to będzie naprawdę ciekawy odcinek, więc jeżeli wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapeczce oraz oczywiście subskrypcji. No i co? Zaczynamy bez zbędnego przedłużania kupowanie. Widzowie, najpierw, no trzeba by było kupić skórki, prawda? Każdą wylosować, zwykła, rzadka, epicka, trzeba kupić wszystko ze sklepu. Jednak do tego niestety są mi potrzebne pieniążki. Tutaj ta waluta, te tutaj jakieś szmaragdy, trzeba to wszystko kupić, więc widzowie, najpierw myślę, że kupię sobie pakiet startowy, ponieważ daje on nam darmowego spina, no i 1400 emeraldów. To strasznie dużo, nie wiem, jak się nazywa ta waluta. Nieważne, widzowie, kupuję to. Wow, dostałem! Dokonano zakupu, widzowie, kupiliśmy to. Wow, naprawdę się cieszę, naprawdę superowa sprawa. Okej, teraz, widzowie, mamy to, ale widzowie, to no jeszcze nie jest koniec, słuchajcie. O, ej, czekajcie, tu jest kolejna. Ja nie mogę, jaki pakiet, widzicie to? Nie no dobra, kupujemy wszystko ze sklepu, widzowie. No to to także musimy kupić. Kupuję to w tej chwili. Wow, kupiliśmy, widzowie, dobra, kupiliśmy wszystko, czego potrzebujemy. Mamy aż 3000 tak naprawdę gemów i możemy, widzowie, kupić dosłownie wszystko. Wszystko ze sklepu. Ja cię kręcę, dobra, kupujemy. Może na samym początku, zwykła skórka. Skoro wszystko kupujemy, to kupmy wszystko. Na razie po jeden, co nam wypadnie? Uwaga, uwaga, uwaga i wypadnie nam... Dobra, nie typowe, epickie! Stój, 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 stój. No nie, już myślałem, że dostanę epickiego skina. Ale dobra, widzowie, to jest najgorsza tak naprawdę skrzynka, najgorszy spin. Dobra, teraz widzowie tą rzadką skórkę kupujemy. O matko, dobra. Uwaga, 90 tych emeraldów. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Spin, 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 uwaga, uwaga, coś specjalnego, legendarne, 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 legendarne. Dobra, epickie, legendarne! Dawaj, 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 dawaj! Nie, naprawdę! Ja cię kręcę, już miałem lewka takiego fajnego. Ja nie mogę. Dobra, widzowie, kupiliśmy te dwie rzeczy, ale to jeszcze nie koniec. Kupimy jeszcze epicką skórkę. Dawajcie, widzowie, kupujemy. Pyk. Musimy kupić wszystko ze sklepu. Dobra, teraz legendarne, teraz legendarne, teraz coś specjalnego. Mega dobre, mega dobre. Uwaga, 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 uwaga. Proszę, proszę, proszę. Nie, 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 epickie. Nie, samuraj, nie. No dlaczego, widzowie, ten samuraj był tak blisko. No i dostałem tak naprawdę, no nie za ciekawe skiny. Ja nie mogę, widzowie, to mi się nie podoba, ale czekajcie, jeszcze jest darmowy spin. Kręcimy. Możemy 3 razy zakręcić darmowym, szczęśliwym spinem.
Skoro możemy, no to zakręćmy sobie i dostaniemy pewnie nic. O, legendarne! Nie, 3 żetony, nie chcę 3 żetonów, po co mi 3 żetony, widzowie? Ja chcę skórkę jakąś superową. Dobra, kręcimy, widzowie, kręcimy. Skoro mamy kupić wszystko, to wykorzystajmy już to wszystko tutaj na tym odcineczku. Czemu by nie? O, 150 klejnotów, no nie, jakiegoś kucharza dostanę, nie, nawet 5 klejnotów, no to świetnie. Super, 5 klejnotów. Dobra, jeszcze raz zakręcimy. Uwaga, zobaczymy, co w tym razem tutaj dostaniemy. I uwaga, kręcimy, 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 kręcimy i mamy nic ciekawego. Ach, 10 klejnotów. No takie średnie, widzowie, ale czekajcie, czekajcie, to nie koniec. Nie kupiliśmy jeszcze całego sklepu, bo oprócz tego jest jeszcze jedna rzecz do kupienia w Stumble Guys. I to jest ten oto właśnie taki ten karnecik. Dawajcie go, pyk, aktywuj. Mogę to kliknąć? O, kliknąłem i od razu mam! I ja nie mogę! Dobra, widzowie, możemy to wszystko odebrać, ale wiecie co? Na razie tego nie będziemy odbierać, tych nagród. Na razie myślę, że to sobie zostawimy, ale jak widzieliście, kupiliśmy to. Czyli czekajcie, czy coś jeszcze możemy kupić? Tutaj w Stumble Guys, może zobaczmy tutaj. O, jest tu coś do kupienia? Może tutaj jest coś do kupienia? Tego nie mogę kupić. Tutaj chyba też żadnych rzeczy nie da się kupić, prawda? To wszystko można zdobyć, no ale nie da się w ogóle kupić. Więc wiecie co, widzowie? Wydaje mi się jednak, że słuchajcie, dobra, to chyba byłoby na tyle. Ja tutaj mam jakieś skórki, a weźmy sobie na przykład, nie wiem, tego tutaj czarodzieja, taki czarnoksiężnik, nie wiem. Użyjmy go. Mi się podoba, a może takiego zombiaka, dobra, bierzemy zombiaka, widzowie, trudno. Mamy teraz zombie, no wow, wygląda to naprawdę superowo. Wydaje mi się, że kupiłem wszystko, co tylko jest możliwe w Stumble Guys. Nie, no jasne, możemy kupić tego więcej, ale wszystko już kupiliśmy, że tak powiem, po jednym razie. Kupiliśmy także tutaj karnet, nie wydaje mi się, że możemy kupić coś jeszcze. No nic, widzowie, w takim razie zagrajmy sobie grę nowym skinem, nowo tutaj świeżo kupionym, świeżo dostaniętym, świeżo, że tak powiem, epickim. Naprawdę wylosowało nam super skina, fajnie, cieszę się, no mógł być jakiś, prawda, rzadszy, mógł być jakiś legendarny, albo takie coś specjalnego, to jest w ogóle ekstra, no ale widzowie, nie jest tak źle, prawda? Nie jest tak źle, myślę. Dobra, lecimy, okej, tu jest meta, jasne, ja tą mapkę lubię, widzowie, ta mapka nie jest trudna. O, ej, tu mamy samuraja jakiegoś, widzicie go? Dobra, dawajcie, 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 dawajcie. O, okej, okej, lecimy tędy, lecimy tutaj, dobra, świetnie, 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 teraz idziemy tutaj, okej, dobra, na luzaczku. Myślę, że tutaj bez problemu, ała! Co się dzieje? Aha, dobra, dobra, nie wiem, co się działo, widzowie, nieważne. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, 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 teraz. O nie, nie wskoczymy, nie, nie wskoczyłem. Ej, dobra, widzowie, ja to przegram, ty! Ja to przegram, jak to? O nie, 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 dobrze, nie, dobrze, nie, dobra, nie, nie przegramy tego, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Hop. Teraz tutaj, siup. Siup, dobra, dobra, spokojnie. Teraz tutaj, hop, dobra, dobra, easy, easy, easy. Wygramy to, wygramy to, no. Ale powiem wam szczerze, ciężka, ciężka bardzo konkurencja. Ała, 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 no nie, nie przejdę tego. No ja nie wierzę, nie wierzę w to, widzowie. Nie wierzę, po prostu nie uwierzę, że jak ja tego nie przejdę, to mnie po prostu rozwali.
Co jest? Ej, jacy ci gracze byli dobrzy! No dobra, nie, nie, ja się na to nie bawię. Nie, dobra, widzowie, jeszcze raz, jeszcze jeden raz, ponieważ, no dobra, naprawdę zwaliłem, no muszę to przyznać. Nie wiem, co to było, widzowie. Jakoś może ta skórka nie jest ta, może powinienem tego czarnoksiężnika jakiegoś wziąć, bo mam jeszcze takiego skina rzadkiego. Dobra, no nie, no ta mapa mi się musi udać. No ja nie wiem, co to było, widzowie, dlaczego mi się nie udało, nie mam pojęcia, ale zaraz sobie, a, dobra, skok, lecimy! Lecimy, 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 ła, ła, dobra, odbiłem się, luzik, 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 arbuzik. O, prawie bym wypadł, dobra, spoko, spoko, spoko. Dobra, teraz tutaj musimy uważać na te kule, dobra, tutaj nie są aż tacy dobrzy chyba ci gracze. Tutaj jakoś łatwo chyba nam się uda. Uda nam się przejść, robimy tak, robimy... Oj, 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 oj! Zepchnąłby mnie! O nie, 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 nie! <laughs> Co zrobiłem? Co zrobiłem? Niedobrze. Dobra, widzowie, lecimy tutaj dalej. Pyk. Teraz tutaj skok. Dobra, spokojnie, spokojnie, skaczemy sobie. Dobra, przejdziemy to. Na luzie to przejdziemy, ale ostatnio miałem... Naprawdę, to było tak trudne do przejścia. O nie, o ty mnie wywalił, ale spokojnie. Spokojnie, dobra, udało mi się. <laughs> O, nie, nie, dobra, szybko musimy przejść. Ej, dobra, ledwo to przeszłem, nie? Prawie by mi się nie udało. Dobra, nieważne, nieważne, to było naprawdę ryzykowne. Oh yeah! 16 osób, lecimy po zwycięstwo, widzowie, musimy to wygrać. Wydaje mi się, że to nie będzie żaden problem tak naprawdę wygranie czegokolwiek. Mam przecież super skórkę, no z epicką skórką powinienem mieć jakby lepsze po prostu wygranie, prawda? Lepszego skina mam, to powinienem łatwiej wygrywać, no ale chyba tak, widzowie, nie jest. Nie mam pojęcia, co nam tutaj wylosuje maszyna losująca? Wylosuje nam! Łaga! Okej, jakiś tor. Ten tor jest w sumie dosyć krótki, muszę powiedzieć, ale przyjemny. Ja myślę, że mi się go uda tutaj, że tak powiem, wygrać. Dobra, dawajmy, dawajcie, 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 hop. Lecimy, lecimy, lecimy tutaj, siup. Teraz tu, okej, dobra, musimy być ostrożni. O nie, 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 uderzy mnie, dobra, niestety. Ajajaj, nie mogę przegrać tego, widzowie. Nie mogę tego przegrać, nie mogę tego przegrać, nie mogę tego, tam jest 8 osób, to jest bardzo dużo. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ale dobra, daję radę, daję radę, daję radę, hop, hop. Nie no, nie zwalę tego, nie mogę tego zwalić, po prostu nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Tu jest ten spinek, ja tego nie chcę za bardzo. Pyk, robimy tak, robimy tak, okej, 8 osób, czy tam jest 8 osób? Chyba tak, oj, niedobrze. Kurde, ajajaj, widzowie, nie uda mi się chyba. Nie uda mi się? Uda mi się? Nie, nie uda mi się! Nie, no naprawdę! OMG, byłem 9! Nie wytrzymam, dobra widzowie, nie, jeszcze raz! Co to miało być w ogóle? Ja tego nie rozumiem. Dobra, teraz mi się na pewno uda. Teraz widzowie to wygram. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że z dnia na dzień ta gra staje się trudniejsza. Jakby osoby, które grają w tą grę, chyba po prostu są bardzo, ale to bardzo dobre i no po prostu umią więcej. Tak mi się przynajmniej wydaje, takie mam wrażenie. O nie, to są jakieś skiny, dobra, dobra, ale damy radę. Luzik, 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 hop, lecimy sobie, pięknie, dobra, spadamy tutaj, okej, teraz czy ja mogę, nie mogę tędy przeskoczyć, dobra, nieważne, ale przeskoczymy sobie tu, dobra, 16 osób, 16 osób, to jest niedużo, tutaj idziemy teraz, pięknie, okej, żeby mnie armatka nie strzeliła, nie strzeli, dobra, nie no, my prawie będziemy pierwsi tak naprawdę, hop, jeszcze tutaj zeskoczymy raz, nie, nawet nie musimy, uwaga, siu, lecimy, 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 pam, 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 Ej, no! Ty szkielecie! Ty szkielecie! Nie, dobra, szkielet mnie teraz zwalił mnie z tropu. Widzieliście to? Ej, dobra, gdyby nie ten szkielet, to by mi się tak udało. Uwaga, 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 bum i do mety. Prosto do mety, dobra, pięknie. Ile tych osób? Wow, już 16, bardzo szybko ci wszyscy przechodzą. Ja nie wiem, widzowie, to jest naprawdę, naprawdę zacięta rywalizacja. Trudne osoby to są bardzo, ale podoba mi się to. To oznacza, że nie będzie łatwo. Dobra, widzowie, lecimy, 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 lecimy. Teraz 16 osób jeszcze. Ciekawe, jaka teraz mapka nam wylosuje. Ja myślę, ja nie lubię najbardziej mapki tej takiej kosmicznej oraz lawowej. Jak ich nie będzie, to będzie w porządku. No i oczywiście kosmiczna mapka. Świetnie, dobra, elegancko, pięknie, pięknie, ale widzowie, to jest jeszcze 8 osób, to ja to przejdę. Spokojnie, 8 osób to jeszcze przejdziemy sobie, tylko jakby było tych osób mniej, no to mógłby być problem lekki, prawda? Wtedy to faktycznie mógłby być problem. Dobra, przeskakujemy tutaj, tędy. Ej, ja cię kręcę, jakie to są koksy! A! Nie, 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 nie. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra, 8 osób musi przejść, więc to nie jest dużo, ale na pewno nam się uda. Ważne, żeby się nie śpieszyć, widzowie. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Zatrzymajmy się może, bo dostaniemy tutaj właśnie z tego. Pięknie, pięknie, pięknie. Idziemy tu. Tutaj też musimy może za tym tak przejść ładnie. Okej, ślicznie, ślicznie. Dobra, jeden spadł, <laughs> haha, spadłeś, spadłeś. Dobra, teraz idziemy tu. Hop, pyk. Tutaj w to miejsce. Tutaj są jakieś te takie, okej, widzę to. Dobra, czyk. Robimy tak, musimy czekać chwilkę. Czy on naprawdę da się tak stąd doskoczyć? Ej, wow, dobra, to jest... Dobra, udało się, doskoczyłem. I uwaga, dobra, dobra, i za mną jest strasznie dużo osób, za mną jest strasznie dużo osób. Dobra, szybko, musimy wybrać jakieś miejsce. Nie wiem, dobra, ja pójdę na środek, tak jest najbezpieczniej, widzowie. Żeby iść na środek, dobra, dobra, dobra. Tutaj, tutaj, z tej strony, z tej strony, z tej strony finish. Dobra, szybko, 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 szybko. Hop, hop, dobra, tak. I tak, dobra, dobra, lecę, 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 doleciałem! Dobra, dolecę, czwarty. Oh yeah, ale było naprawdę mega, mega blisko. Dobra, udało się. Jesteśmy ośmi i teraz, widzowie, ostateczny pojedynek. Czy mi się uda? Mam nadzieję, że tak. Musi mi się udać. Już tyle razy to przegrałem, że no nie wytrzymam, widzowie. Uwaga, uwaga, uwaga. Jaka to będzie, proszę, żeby to... Dobra, mogą być lasery, ja lubię lasery. Lasery są w porządku i mamy lasery. No dobra. Muszę się teraz skupić, widzowie. Jest 8 osób i tylko jedna wygrana. Dobra, lecimy. Czy to są jakieś ciężkie chłopaki? No nie wiem, nie wydaje mi się. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. Hop, dobra, skaczemy tędy. Tutaj. Nie, nie, on chce mnie zrzucić, widzowie. On ma taką emotkę takiego zrzucenia, to jest bardzo niefajne. Trzeba uważać bardzo, hop. Bo on mnie serio może kopnąć właśnie tak niefajnie. I jak mnie kopnie, to naprawdę, to się wydaje niedużo, nieduże kopnięcie, ale to no właśnie. No o tym mówiłem! Ej, to jest takie oszukaństwo! On mnie kopnął, widzieliście to? I jak mnie kopnął, to ja nie mogłem nic zrobić. Dobra, widzowie, nie, tak być nie może. Ja dzisiaj, nie, ja widzowie, ja nie spocznę, dopóki nie wygram. Nie, widzowie, dobra, ja nieważne, nieważne co się stanie, ja muszę wygrać w to, ponieważ ja jestem takim nobem dzisiaj. Od wczoraj, jak grałem w Stumble Guys na odcinku z wami, to wygrałem 2 razy pod rząd, a dzisiaj mam problem z jedną wygraną. Dlaczego tak jest? Może mi ktoś powiedzieć? Nie rozumiem tego. Ale widzowie, no kupiłem skina, powinno być lepiej, a jest gorzej. Nie wiem, na czym to polega, nie wiem, jak to działa, no ale nieważne. Idziemy tutaj, idziemy w tym miejscu. Dobra, dobra, dobra.
Tutaj, dobra, skok, teraz, nie, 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 musimy, nie, panowie, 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 panowie. Dobra, dobra, teraz tędy, teraz tędy, teraz tu, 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 tak spokojnie, okej, udało nam się, skaczemy w to miejsce, super. Teraz tak, okej, tutaj musimy na spokojnie, tutaj poczekajmy, bo tu bardzo łatwo zejść, o właśnie, robimy tak, robimy tak, robimy tak i ostatni skok to najlepiej zrobić tak, siup, no i świetnie. I jesteśmy pięknie tutaj, prawie już jesteśmy pierwsi tak naprawdę, no można powiedzieć, że to wygramy, cyk. Dobra, dobra, no przejdziemy to na pewno, ale jest 8 osób, naprawdę zacięta rywalizacja, nie ma co. Dobra, dobra, idziemy, idziemy, idziemy tędy, musimy, dawajcie, dawajcie, dawajcie wszyscy. Wszyscy tutaj łapki w górę. O, dobra, udało się, udało się, udało się, super, super, dobra, piąteczka, uśmieszek, uśmieszek, przeszliśmy. Jako trzeci, ta mapka, no jest troszeczkę skomplikowana, muszę powiedzieć, nie jest łatwa, no, no, no. Tutaj chłopacy mają problem z nią, widzę. I to niemałe, oj, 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 co oni robią na samym początku? Nie, to będzie koniec. Aha, ej, właśnie, można się w ogóle tak przytrzymać. Te emotki, widzowie, są bardzo, to bardzo niefajne. Nie podobają mi się. Serio, one są takie oszukane po prostu. Bo jak ja nie mam takiej emotki, to ja nic nie mogę zrobić. A oni mnie mogą kopnąć, przepchnąć, przytulić i w ogóle wszystko. I ja nie mam z nimi żadnych kompletnie szans. Dobra, jest 16 osób, lecimy na kolejną mapkę. I udało się. Pięknie, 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 pięknie. 16 osób. Jestem sam na krawędzi, pięknie, pięknie, pięknie. I teraz, widzowie, lecimy z kolejnym tutaj, że tak powiem, mapką, z kolejną mapką. Ciekawe, jaka teraz będzie, no proszę, no ja nie za bardzo lubię, mówię, wulkana i nie za bardzo lubię, uwaga, wulkan. <laughs> Dobra, na szczęście nie wulkan, ale ta mapa też nie jest łatwa. Tutaj trzeba się, że tak powiem, wspiąć na armatach, ale jest dużo armat i trzeba się wspinać. Dobra, wszyscy widzę, że robią skoka za pierwszym razem. <gasps> Op, dobra, dobra, żeby mnie nie walnęło. I teraz po prostu uważamy, bardzo uważamy, żeby przez przypadek nas jakaś piła nie walnęła. Idziemy tutaj boczkiem może ładnie. Tak, o, czy jest tu jakaś piła, leci jakaś? Chyba nie. Tutaj chyba nie leci żadna piłka. Ups, leci jednak, dobra, nieważne. Dobra, dobra, idziemy tędy, spokojnie. Dobra, jesteśmy tak naprawdę w połowie. Teraz robimy tak. O nie, jak to się robi? Ej, dobra, ja nie potrafię, ale jak to? Normalnie nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się robi. Jakoś to... O nie, ej, nie zdążę. Ty, nie zdążę! Nie zdążę! Nie zdążę, nie, no dobra, zdążę. 6, siódma, dobra, jestem siódmą. O matko, dobra. Widzowie, jest tak zacięta rywalizacja, mi się chyba nie uda. A ja chciałem, wiecie, się tak jeszcze troszeczkę pobawić. Ej, to nie jest takie łatwe, serio, widzowie, dobra, jednak ten Stumble Guys jest strasznie ciężkie. Ale teraz pełne skupienie, kolejna korona do mojej kolekcji. Muszę to wygrać. O nie, piraty. Piraty są tak oszukane, bo mnie oczywiście znowu będą kopać, będą mnie normalnie zrzucać. Nie podoba mi się to, no ale nieważne, widzowie, musimy dać radę sobie jakoś. Dobra, hop, okej, pierwsza bomba, pierwsza bomba, luzik, arbuzik. Tutaj nic się nie stało, dobra, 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 spokojnie. O, ła! Ej, uderzyła mnie bomba, niedobrze. O, ja bym, dobra, jak ja bym teraz spadł, nie? To bym się po prostu XD. Jakbym spadł, nie, ała, ała, dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Nie chcę dotykać żadnych graczy tutaj, bo oni są niefajni. Ała, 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 ała! Dobra, muszę patrzeć, gdzie te bomby lecą, to też jest ważne. Nie, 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 kopnie nie bomba. Dobra, dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Dobra.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Tutaj, żebym nie dostał bombą w ogóle. Dobra, boom. Teraz tutaj, żeby mnie żaden też gracz nie przytulił, bo... Nie, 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 uciekaj stąd, wywalaj stąd, nie chcę cię, nie chcę cię, ziomeczku. Muszę uważać, muszę uważać strasznie. Nie, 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 nie! Nie, co to było? Ale myślałem, że mi się uda. No dobra, widzowie, bo ja się boję, że mnie po prostu kopną, uderzą mnie czy coś. Ja nie wierzę, dobra, widzowie, no niestety, nie udało mi się dzisiaj, ale to było, nie wiem, może, widzowie, powinienem zmienić skina, bo jak miałem tego normalnego, o tego darmowego, to wszystko było w porządku i wygrałem dwa razy pod rząd, a dzisiaj nie wygrałem ani razu. No co to miało być? Nieważne, widzowie, w każdym razie, jak wam się spodobał odcineczek, nie zapomnijcie o łapeczce, oczywiście zostawcie subskrypcję na tym kanale, jeżeli chcecie więcej Stumble Guys, no i widzimy się na kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!